Dzisiaj udało się. Znalazłem świeżego. Kolega przed chwilą podniósł czternastaczka, jedną sztukę. A mi tu widzę się trafił taki dosyć ładny ósmak. No, widać, że widać, że świeży ósmaczek. A chwilę już tu leżał. Dzisiaj u nas mróz minus dziesięć, także wszystko przymarznięte. Teraz go tu popatrzymy. O, biłem go niepotrzebnie. Ładny taki. A jeszcze jakieś kilo trzydzieści. Może troszkę więcej. Ładny kolorek. Super się udało. No, szukamy dalej. Kolega właśnie podniósł jeszcze czaszeczkę sarniaczka. Ładna, kurde. O, jaki duży. Fajny. Uperlony, ładny. Taki dosyć sarniak. Fajny i czaszeczka nawet w całości. Super znalezisko. Kolejne. Już dzisiaj trzecie. Znowu idę i się coś zabieliło, patrzę. Jest, ale <laughs> zamiast tyczki mam tylko kawałeczek. <laughs> Szkoda, ale zawsze, <laughs> zawsze nawet takie coś mnie cieszy. Super, kurde. Znowu strzał. <laughs>